Siemano, witajcie, ja jestem Doman, wy jesteście wy, a to jest Super Mario. I w ogóle chciałem nagrać tą grę tylko dlatego, bo nudziło mi się ostatnio. I zobaczyłem, że w ogóle po ostatnim Q&A zrobiliście naprawdę dużą, dobrą robotę, bo wbiliście 32 subskrypcje. To bardzo dobrze. I jeżeli pod tym filmikiem będzie 20 łapek w górę, to nagrywam kolejny tego typu. I to tyle, nie? Jakby <laughs> zostawcie suba, nie? I lećmy już, bo nie ma co przedłużać. Ja grałem w Mario 2 lata, 3 nawet może. Ponieważ ta gra umarła, ale nagrałem ją dla was. W tym levelu chyba nie muszę nic zbytnio robić. Tylko podskoczyć tu, zabić go, skoczyć tu, skoczyć tu i tyle. <laughs> XD, to łatwe. <laughs> Tylko martwi mnie bardziej też to, że ja mam bardzo mało takich jakby cośków, nie wiem, jak mam to powiedzieć, takich tokenów jakby. Nie wiem, jak to powiedzieć. Dobra. Lecimy dalej. <laughs> Jezus Maria, co ja zrobiłem? Nie. Przez tą grę słaby, nie piszcie mi tego. Znaczy, w sumie... W ogóle, jak ktoś ma mnie na Messengerze, to niech powie, jak włączyć tego. Jak włączyć komentarze, bo ostatnio mi się zbugowało wszystko z tym. I no. I nie umiem w ogóle tego zrobić, więc jak wiecie, jak to zrobić, to piszcie, nie? I to jest na chatę. Ogólnie to pozdrawiam was wszystkich bardzo serdecznie. I w ogóle, jeśli, nie wiem, jesteście teraz, nie wiem, jeździcie na hulajnodze, to w ogóle nie wychodźcie teraz na dwór. No bo niestety nadszedł ten czas, że koronawirus jest w Polsce i to trochę irytuje mnie.
Więc trochę lipa wychodzić teraz, bo jakbyście wyszli, to by było lipa i nie spotykacie się w ogóle z osobami. Na przykład nie chodźcie na jakieś zbiorowiska ludzi, nie? Także tak. Co jest? Co? Jezu, a to było... A, nie, ta gra była kasztańska. I to tak strasznie kasztańska. Nie, lol. Nie wiem, po co skoczyłem. Proszę mi tego nie pisać. Jezus Maria, co ja mam z tym pisaniem, no? Ile mam komentarzy włączone? O, nice. Co jest? W ogóle w tą grę już raz grałem. Także no. Tylko jedną rundę i... No. <laughs> I to nie nawet nie tego. Nice, Serio, to tak długo się robi? Co to? O nie. Wiecie co? Przejdziemy jeszcze dwa razy coś takiego, bo... Przejdziemy jeszcze dwa razy ten level, znaczy tego typu tam właśnie levele i będziemy kończyć, ponieważ ten filmik powstał w sumie bardzo na spontanie, bo jakby zauważyłem, że jak zacząłem po ostatnim Q&A już tyle taka była aktywność, to stwierdziłem, że nagram coś dla was po prostu. I teraz jest bardzo dobrze, bo kanał się pomału rozwija lepiej. Także no. Serio, zapomniałem ten kurwa wziąć. Nie. Jezu. Dlaczego jestem w tej gry taki słaby? Na Nintendo jak grałem, to było lepiej, byłem dobry. <laughs> Ale Nintendo Switcha nie mam i nie chcę mieć, ponieważ... Nie. No Jezu, <laughs> jaki słaby jestem w tą grę, no. To duży łeb. Co się dzieje w ogóle? To tak... Nie wierzę w to, nie? Kurde, jak to walnąć? Dobra, uznajmy, że jestem dobry, uznajmy, że jestem dobry. Nie. Nie, nie, jestem dobry, nie? To nie to, że ja po prostu jestem słaby, po prostu jestem... Nie, to nie ten dzień, nie? Nie to lepiej. Nie, pierdzielę, nie? Zaraz się zirytuję, no. Bez kapy.
Jezu, wszystkiego zapomniałem wziąć. Ale ogółem jeśli tego typu właśnie serie wam się podobają, to naprawdę zostawcie te 20 łapek w górę. Mam nadzieję, że dacie radę to wbić, bo wierzę w to, że dacie radę. Wy macie naprawdę dużą moc. I wierzę, że dacie łapek w górę, nie? Będę się bardzo cieszył, nie?
Oh yeah, Mario time!
Ogólnie to jakby, wiem jak włączyć te komentarze, ale ja tego ostatnio miałem takiego jakby takie coś, że nie mogłem w ogóle zainstalować YouTube Studio, bo to trzeba na YouTube Studio chyba coś takiego zrobić, nie? To nie mogłem go zainstalować, właśnie nie wiem czemu, ale nie miałem go zainstalowanego, także no. Także no. Co to jest? Stanęło. Lol. O, jakieś coś, co to robi, co to jest? Co to jest? What the fuck, co to jest? Co to jest? A. Co to? Okej. <laughs> Także, no, to jest ostatnia próba. Znaczy ostatni w sumie level. I zaraz będzie dobrze. Będę to musiał montować. Albo nie, zależy, czy będzie mi się chciało. <laughs> O, wziąłem idealnie wszystkie hajsy. Dobra, chodź tu. Ogólnie to ten. Jeśli ten. Jak mój kanał w ogóle się rozwija ostatnio bardzo dobrze. Oczywiście bardzo dużą aktywnością. Kurde, jak chcę tego tokenika, to coś jakby wziąć. No, nie wezmę teraz. No ale dobra. <laughs> Nice. Ten level był dobry. W sumie to łatwy. No i Kacper nigdy nie będzie w to dobry. No kurde, jak tam skoczyć? No, Paweł, panie. No. Co to jest za jakiś Paweł? Co to jest? Jak to zniszczyć? No. Nie wiem, co się w ogóle dzieje, także ja klikam tylko podskocz. No. Ale nie no. Spoko jest ta gra nawet. Jakby grałem w nią już kiedyś, ale nie tego, ale nie tak, żeby ją nagrywać. Tak no. <sighs> Jezus Maria, co to jest? Weź mi za tym chodź. Idź podawaj. Nie masz tam iść, nie. Dobra, ja w to nie wierzę. Dobra, level 9. Także no. No nie. Nie. No i dupa. Trochę lipa.
Oh yeah, Mario time!
Bonus game jakiś. A, dobra, to jest to. No to w sumie w tym odcineczku to tyle chyba.
Ale jeżeli filmiczek wam się spodoba, to zostawcie łapeczkę w górę, subika. I ogólnie to tyle chyba, nie? Jeżeli w ogóle wam się ta seria podoba, to fajnie by było, jakbyście nadal tą łapeczkę zostawili, nie? No ale dobra. Ja się z wami żegnam i pa oraz cześć.